Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot kłania się Wam serdecznie. Ja zapraszam osoby z znaku Koziorożca. Zobaczymy, co do Was idzie. I to jest czytanie na, do końca lutego, kochani. Wiadomo, energie mogą się pokazywać już teraz, albo mogą karty pokazywać już, co było na przykład tydzień temu, podobne sytuacje, jaki może być ciąg dalszy, tak? Albo już coś się e, zacznie u Was dziać. To, to są energie, więc Wy tylko łączcie do swoich e, e, sytuacji. Więc co, zaczynam, zaczynamy czytanie i robimy sobie czytanie z kart cygańskich. Zobaczymy, co tutaj się u Was będzie działo. Więc co, zaczynamy koziorożce. I tutaj dla niektórych koziorożców już od razu mogę powiedzieć jakieś małżeństwo. Będziecie za, e, tego, będziecie załatwiać jakieś sprawy związane z urzędami, to już Wam mogę powiedzieć, że umowa będzie jakakolwiek, czy chodzi o rentę, czy chodzi o cokolwiek, to tutaj karty pokazują, że tutaj decyzje będą pomyślne, tak? Więc tutaj dacie radę wszystko załatwić. Druga rzecz jest taka, tutaj możecie załatwiać za osobę też nieletnią jakieś sytuację, albo już, że jest no, pełnoletnia, ale na przykład niepełnosprawna. Więc tutaj jakieś sprawy będziecie załatwiać i tutaj razem, bo to w tej karcie widzę związek długoletni, no miłość jest, kochani, ale ta miłość jest związana z osobą przez, a nie, przez osobę, na przykład ktoś brał ślub tego samego roku, co się urodziło dziecko, więc tutaj związany jest z tą datą, tak? Ale to, to jest taka długo, długoletni związek, bardzo długoletni i więc tutaj powiem Wam szczerze, dobry doradca to jest na przykład pani urzędnik, czy ktokolwiek, którzy Wam doradzą, ale jeżeli chodzi o pomoc, to będzie takie, no tak, jak tam jest, to tak, tak zrób, tak zrób. To tu ona za Was nie, nie wypełni, ale Wam, e, kochani, pomoże. I teraz tak, w pracy, osoby co niektóre w pracy, jeżeli macie pana przygodę, jest to pan, który Was może czarować, to uważajcie co niektóre koziorożce, bo to jest osoba, która się udziela nawet wo-, jako wolontariat, czy osoba już taka, wie-, wiecie, z takich rzeczy, jest to osoba, która jest niegodna waszego zainteresowania, jest to osoba, która robi e, dużo rzeczy przeciwko wam, a wy tego, kochani, nie widzicie. To jest dla niektórej części e, osób e, serca e, no, osoby, które mm, jesteście w stałych relacjach jako bardzo dobrzy przyjaciele. To uważajcie, bo w, jest tu drzewo, a drzewo jest związane właśnie też i w lutym, więc zwracać uwagę, kto nagle jako osoba trzecia będzie się wtrącać z, z takich rzeczy, bo tutaj jest pokazane, że to jest wasz nieprzyjaciel, jest to osoba, która w nieuczciwy sposób będzie chciała osiągnąć wasze, wasze sukcesy, wasze talenty, cokolwiek będzie ona sobie przypisywała, więc tutaj na taką osobę uwaga. Teraz widzę młodą kobietę, młoda kobieta, która taka jest, no, ja, ja w niej widzę taką królową pentakli, tylko królowa pentakli to jest kobieta, ona wie, czego chce, ona wie i tak ma być, a to jest taka kobieta młodziutka, która się uczy i jest łatwowierna, więc tutaj będziesz miała spotkanie i te spotkanie, które będzie, i to możliwe jest to facet, który jest no, blisko, blisko, bardzo blisko ciebie, no to uważaj, jest to osoba, która nie sprzyja ci tak super, tak? Więc bądź ostrożna. Możliwe, że jest jako on, jako przyjaciel, a w podróży jest na przykład twój partner, twój, nie wiem, może kochanek, bo to różnie można i, i tego mówić, więc uważaj, bo ta osoba zrobi wszystko, żeby cię coś zabolało, żeby cię troszeczkę mm, szpilę wdać, więc tutaj mm, ja bym tą osobę wzięła, troszeczkę usunęła swego życia. Dużo bym nie mówiła, bo to jest osoba, to jest, żebyście nawet nowo poznaną osobę, którą zapoznacie, dużo nie gadać, dużo nie gadać. Ale z drugiej strony ta nowo poznana osoba lub kolega, albo obojętnie, tu już musi się wziąć, powie, ty kurczę, byśmy to i to razem zrobili, bo wiesz co, ja mam tyle, na przykład jeżeli chodzi o biznes, ja mam tyle możliwości, mówię ci, a tego, a ty, no dobra, no zrobimy, bo mogę ja to zrobić, czy tamto, ja mam gdzieś tam dojścia i takie, te, o, to już na siebie, kurczę, siaten założyliście. Jest to osoba, która wykorzysta i w ciągu do dwóch miesięcy was po prostu kopnie w dupę lub będzie tak, że wycycka, a wy jesteście, koziorożec jest związany z ziemią, a ziemię mają ukaranie, więc tu już uważać, tak? Nie, nie mówić, U, udawać po prostu, jak to Złociutka zawsze mówi, wariata i już będzie ok. Teraz tak, kobieta, kobieta, która jest sama, na twojej drodze pojawi się e, możliwość e, poznania osoby i ta osoba, to jest na, nawet możliwe, jak karty pokazują, bo jest, musiałam dopytać kart, wyszła karta miłości, więc e, ty jesteś możliwe bardzo taka religijna, e, możliwe, że nie tylko religijna, no, możesz no, udzielać się też i w kościele, ale też i no, w, na przykład lubisz też i tarota, bo to są różne te religie. Jesteś bardzo taka zamknięta, ale niekoniecznie. Jest to osoba, która jest bardzo nieszczęśliwa i w sobie to też i dusi. Więc na twojej drodze pojawi się ktoś i tutaj możesz podjąć decyzję pochopnie. Boże, nie. Tutaj nie, ty, ty, ty nie możesz podjąć decyzji pochopnie. Idź tam i tamtego, bo tam ci, czy ktoś ci powiedział, bo stracisz y, możliwość na prawdziwą miłość. Tutaj bym dała czasu. Coś ci może nie odpowiadać, tu wystarczy porozmawiać. Przez y, jakieś rozmowy, gesty miłe te, możecie no, dojść do dam, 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 do ślubu, czy do stałego jakiegoś takiego związku, więc tutaj dla ciebie, kochanie, ja bym, bo ty możesz być taka impulsywna, i już, więc tutaj nie bądź, bo tutaj jest naprawdę silne uczucie, tak? Dla niektórych od razu powiem jakiś prezent, możliwe, że ktoś przywiezie ci prezent z jakiejś podróży. Druga rzecz jest taka, jeżeli mam mówić, bo koń jest w galopie, więc tutaj w połączeniu z tymi wszystkimi, to dla niektórych koziorożców od razu mówię, przyjdzie dobra wiadomość, to przyjdzie wiadomość od mężczyzny. Możliwe, że odezwie się mężczyzna już z, e, kochani, z którym mogliście nie mieć e, gdzieś tam kontaktu, tu dobre wiadomości będą. E, no, karty pokazują, że jakiś podarunek czy coś z takich tych będzie, tak? Więc e, no, tylko oczekiwać e, skarby. I teraz tak, jeżeli chodzi o, e, bo tutaj jest zgromadzenie, bardziej tutaj widzę jako na przykład teraz to będzie ta wielka orkiestra, tak? Tu chyba coś się będzie działo. Tu bym powiedziała jakaś znajomość. Ktoś kogoś będzie mm, namawiał na coś. Kobieta będzie niepewnie, ale to nie chodzi tylko o, o tą orkiestrę, tylko mogą być jakieś inne zbieranie fantów na cokolwiek. Kochani, tutaj nowe propozycje będą, nie wiem, żebyście coś dalej zorganizowali, tylko będzie mężczyzna coś będzie bardzo taki nachalny, nie będzie chciał, albo będzie on namawiał, a ty nie będziesz chciała, coś z takich tych, ktoś będzie po prostu niezainteresowany. I tu bardziej widzę, że kobieta. Nowe możliwości, nowe, nowe Nowy start, kochani, ale tu karty pokazują, żebyście wybrali swoją ścieżkę, to co wy chcecie, tak? Z takich rzeczy. Druga rzecz jest taka możliwe, że chodzi też o nowonarodzone dziecko lub że ktoś no, do, może się dowiedzieć, dowiedzieć lat, no daje czas do końca, do końca lutego, że ktoś jest w ciąży, narodzi się i to będzie bardzo, bardzo, um, powiem Wam szczerze, pozytywne, tak? Ale no tutaj jest, bo to są nowe możliwości, nowe działania. Mhm. Kochani, nowe, nowe działania, nowe możliwości, ale przyjdą jakieś też i wiadomość lub dostaniecie pokwitowanie, że za coś musicie też zapłacić, tak? Z takich rzeczy. Tutaj jest, to już jest odrębny temat, tutaj za coś będziecie musieli zapłacić. Zwróćcie uwagę, zwróćcie uwagę, to będzie Wam tak dawał pieniądze, pieniądze, Boże, kopertę. Kopertę, czy jak coś może być przez płot, tak? Ktoś Wam może dać jakąś kartkę, coś do zapłacenia, tak? Ale tutaj też jakieś rachunki mogą, e, kochani, teraz wyjść na e, światło dzienne, co nie zostało e, zapłacone. Na pewno też ktoś dostanie e, ważny list e, z urzędu i tutaj będzie się, <clears throat> będzie trzeba się zgłosić. Mhm. Tu będzie trzeba się zgłosić i możliwe, że to chodzi o jakąś wiadomość związaną z dzieckiem, o dziecko. Ale jest to wiadomość, powiem szczerze, pozytywna, czyli możliwe, że no, to są też i poradnie, kochani, więc tutaj jakieś wiadomości z dziećmi no, będzie trzeba wziąć. Teraz tak, jakaś niespodzianka się szykuje i tutaj niespodziankę dostanie kobieta. Teraz nie wiem, czy to chodzi o sześćset złotych, czy o sześć tysięcy, e, kochani, ale tu jakąś niespodziankę dostanie kobieta i to będzie od mężczyzny. E, no, mężczyzna możliwe jest w związku, ale w tym związku jest bardzo nieszczęśliwy, tak? E, więc tutaj możliwe też się coś narodzi i tutaj jest do, kobieta już taka starsza e, troszeczkę. No nie będę mówiła, czy pięć, czy pięćset plus, Boże, pięćdziesiąt czy tamtego, ale jest to kobieta już taka dojrzała, tak? Nawet może wyglądać dojrzale, a mieć mniej lat, ale jest to kobieta już taka dojrzała, więc tutaj jakiś prezencik od tego pana e, dostaniesz. Tutaj ktoś będzie miał e, spotkanie w parku, w parku, bo blisko e, tego, Jakiekolwiek spotkanie, możliwe, że jakaś randka z takich rzeczy, to uważaj, dużo nie mów. To jest do, do kobiety, uważaj, dużo nie mów, tak? A będzie, e, powiem szczerze, ci dane. Sama coś przejrzysz, o tak, tak mogę powiedzieć. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Złoty Tarot Wam życzy z całego serca. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.